Chciałem dziś powiedzieć kilka słów o totalnych oskarżeniach w totalnych czasach, kiedy polaryzacja życia politycznego w Polsce stała się bardzo trudna do zniesienia dla osób, które są, czy, czy też starają się być racjonalne. Otóż ku swojemu zdumieniu zorientowałem się, że część moich współpracowników, moich kolegów tak mocno walczy z Prawem i Sprawiedliwością, że jakikolwiek pogląd wybiegający poza takich ostrych publicystów Gazety Wyborczej okazuje się być propisowski. Na przykład mówiłem o, oceniałem podjęte przez Polskę działania, czy też przez rząd polski raczej działania dotyczące ograniczenia epidemii koronawirusa. No i nie stwierdziłem, że wszystko jest złe, straszne, okropne, tylko stwierdziłem, że na tle innych państw europejskich, a z czym mamy się porównywać, jak nie z naszymi sąsiadami, no to te działania są w miarę okej, a nawet bardzo okej. Die Welt je chwali, wielu jakby niezależnych publicystów zajmujących się problemami zdrowia, no uważa, że to były dobre działania. No i czy można coś takiego <laughs> powiedzieć, nie będąc zwolennikiem PiSu Jarosława Kaczyńskiego? No moim zdaniem można, no jeśli jakieś działania są w miarę sensowne, lepsze na przykład niż w przypadku Wielkiej Brytanii e, czy Belgii, no to siłą rzeczy trzeba e, to powiedzieć. E, inną rzeczą, która mi się nie podoba ewidentnie, to jest jakby naiwne podejście do Unii Europejskiej, tak zwanej opozycji totalnej. Mówię tak, bo to chyba Schetyna użył takiego sformułowania i oczywiście złośliwie pod, podchwyciła je opozycja wobec opozycji, niekoniecznie strona rządząca. No ale rzeczywiście takie totalne działania się pojawiły, zwłaszcza na forum międzynarodowym. Co ciekawe, zapoczątkował to swego czasu PiS, kiedy odbyły się te sławne wybory samorządowe, w których P S L zyskał niesamowicie duże poparcie związane być może z jakimiś dziwnymi właściwościami list wyborczych, bo żadne późniejsze ani wcześniejsze wybory no nie uzasadniały jednak tak dużego poparcia dla Polskiego Stronnictwa Ludowego. Mówię to bez złośliwości, bo a propos nadchodzących wyborów, z uwagi na słabość ogromną kandydatki Platformy Obywatelskiej, czy też Koalicji Obywatelskiej Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Zastanawiałem się całkiem poważnie nad Kosiniakiem-Kamyszem albo nad niepójściem na wybory. No, byłem trochę w kropce, ale już chyba na pewno lepszy byłby, byłby dla mnie kandydat y, Polskiego Stronnictwa Ludowego niż Małgorzata Kidawa-Błońska, co chyba nikogo y, szanującego sobie ludzką inteligencję i inteligencję wyborców no nie powinno niestety dziwić. No, taką osobę wybrano. Był to dowód jakiejś totalnej degrangolady albo pogardy wobec wyborców. Nie wiem, jak to nazwać. No więc to skarżenie się na zewnątrz zapoczątkował PiS. Wtedy pojawiły się głosy płynące z Polski, że wybory zostały sfałszowane w Parlamencie Europejskim, w strukturach Unii Europejskiej. I wtedy też w ogóle była w naszym kraju jakaś ogromna debata na temat jakichś przezroczystych urn, zmieniono też karty do głosowania i tak dalej, i tak dalej. No później PiS zaczął wygrywać i jakby <laughs> zszedł z tego tonu. Natomiast na ten ton weszła mm, Platforma Obywatelska, będąca główną siłą opozycyjną, i zaczęła z tym przesadzać jeszcze mocniej. To znaczy pojawiło się takie wrażenie, że Unia Europejska jest jakimś takim rozsądnym, racjonalnym, wspaniałym arbitrem i jak polski wyborca jest nadal, że tak powiem, zwodzony przez przejęte przez PiS media państwowe i w ogóle przez klimat panujący w Polsce, jak nazywa go moim zdaniem niehumanistycznie Andrzej Dominiczak, w cudzysłowie powielam, faszystowski. Moim zdaniem nie jest to faszystowski klimat, jest to co najwyżej klimat jakiś tam populistyczno-nacjonalistyczny po części, a po części, no nie wiem, płynący z jakiejś sympatii, również z niewiedzy. Można się zastanowić, czy są grupy społeczne w Polsce, które w jakiś racjonalny sposób mają jednak interes w popieraniu PiSu. Pewnie takie są. No, na pewno część wyborców jest oszukana, jak zawsze, ale nie należy z tym przesadzać. No w każdym razie yy, pojawiło się takie bardzo mocne próbowanie załatwiania spraw w Polsce przez opozycję wobec PiSu za sprawą Parlamentu Europejskiego. Ja chociaż popieram Unię Europejską i być może będę ostatnią osobą w Europie, która będzie popierać Unię Europejską, bo uważam, że jedyną szansą na przyszłość dla Europy jest zjednoczenie się tych naszych państw. No to oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że Unia Europejska do, na razie jest procesem <laughs> i na razie cofnęła się niestety głęboko do tyłu i w Unii Europejskiej zaczynają przeważać jakieś samowolki różnych państw, głównie Niemców. Jeszcze przy okazji problemów z euro w Grecji miałem wątpliwości i stawałem raczej po stronie kanclerz Merkel, ale jak wiecie, kiedy Taka dziwna szlachetność i chęć napełnienia rynku pracy nową krwią sprawiło, że Angela Merkel po prostu przeszła zupełnie ponad jakimikolwiek y, zasadami dotyczącymi granic europejskich, obywatelstwa europejskiego, y, ochrony mieszkańców i obywateli Europy. Y, puściła się na taki żywioł. Jeszcze prasa liberalno-lewicowa zrobiła z tego objaw szlachetności, chociaż to moim zdaniem był bardzo destruktywny dla Unii Europejskiej objaw bezprawia. I, i taki to był taki zryw, taki nic nieznaczący akt, bo teraz Unia Europejska się wycofuje z tej całej awantury, również Niemcy, i przyjmują stanowisko takie, no powiedzmy, późnej P O wczesnego PiSu w Polsce, tak, że należy to robić ostrożnie, a najlepiej wcale, tak, no bo co, co nam da i co komukolwiek da zalanie w zupełnie chaotyczny sposób yy, świata Europy Zjednoczonej ludźmi w większości udającymi uchodźców i chcącymi nie tyle pracować, nie znającymi kultury, nie, nie ceniącymi w ogóle kultury, bo na przykład ja znam ludzi, którzy chcieli zawsze zamieszkać we Francji, pracować we Francji, bo zakochali się w tej kulturze, albo w Niemczech, albo w Wielkiej Brytanii, albo w Hiszpanii, prawda? No, mam taką znajomą przyjaciółkę, która uwielbia flamenco, jest, jest iberystką, uczy się i uczy literatury hiszpańskiej, no i wyemigrowała do Hiszpanii i, to, i być może będzie się ubiegać o obywatelstwo tego kraju kiedyś, myślę, że powinna. No i właśnie tacy ludzie, niezależnie skąd pochodzą, no są świetnym materiałem na nowych obywateli. Natomiast ludzie, którzy po prostu dowiedzieli się o wysokich zasiłkach i jednocześnie nie chcą wcale tej kultury, nawet chcą ją zmienić na swoją modłę, no nie są najlepszymi kandydatami na nowych obywateli. No w każdym razie w Unii Europejskiej pojawił się ten kryzys coraz głębszy, polegający na narzucaniu Unii Europejskiej jakichś dziwacznych rozwiązań płynących głównie z Niemiec, wypływających z jakiegoś post-neofolkizmu niemieckiego, którego idealizm i bezkompromisowość niestety kojarzy mi się z nazizmem, chociaż jest na razie jakby odwrotna, tak, że teraz ten obcy, ten inny jest właśnie lepszy od naszego obywatela, ale no moim zdaniem takie dwutorowe, dwubiegunowe myślenie no, łatwo zmienia swoje bieguny, tak? Nie zdziwiłbym się, że gdyby w Niemczech za dwadzieścia czy też za dziesięć lat znów wybuch ostry nacjonalizm właśnie z uwagi na tą taką dziwaczną obecną politykę, z której na szczęście Niemcy się troszkę wycofują, no ale <laughs> ciężko się wycofać z takiej polityki, bo wtedy rzeczywiście trzeba podejmować drastyczne decyzje, trzeba na przykład siłą wyrzucać z kraju różnych ludzi, niektórych niesprawiedliwie.
Gdyby wcześniej ta polityka była bardzo rozwa- bardziej rozważna, nie, nie, nie byłoby w ogóle takiej konieczności, tak? No ale stało się jak się stało. Najgorsze jest to po prostu, że Niemcy te i inne rozwiązania narzucają całej Europie, tak? Że coraz bardziej pojawia się kontekst tego, że de facto Europejczyk <laughs> powinien czuć się winny wobec świata za to, że, że w ogóle jest i że tak naprawdę Europa to jest jakiś grunt, w którym mają prawo żyć przede wszystkim osoby dawniej pokrzywdzone przez Europejczyków. No co już jest takim myśleniem rasistowskim, no bo przez jakich Europejczyków? Nawet nie przez Niemców. No Niemcy oczywiście wywołali drugą wojnę światową, ale, ale no, jeśli chodzi o kolonizację jakichś państw muzułmańskich, no to, to raczej no, nie, nie, nie mieli za dużo tutaj za uszami, prawda, w porównaniu z Francją czy, czy Anglią, czy Wielką Brytanią. A z drugiej strony przecież od muzułmanów się nie oczekuje, żeby płacili jakieś rekompensaty Indiom, Indonezji, wielu innym państwom, które podbili, które skolonizowali. Więc dawnych kolonistów spod znaku Gwiazdy i Księżyca zastąpili po prostu nowi spod znaku późnego chrześcijaństwa europejskiego i rewolucji przemysłowej, tak? I być może ci nasi byli jednak lepsi, bo przynajmniej wnieśli coś nowego w te podbite ziemie, chociaż oczywiście byli brutalni, okrutni, bywali i najlepiej by było, gdyby ludzie nawzajem się nie podbijali, tylko pokojowo usta- ustanawiali między sobą relacje, wymianę kulturalną, technologiczną, biznesową. No ale wiemy, jest jak jest, niestety ludzka natura jest niedoskonała. Jeśli chcemy później szukać pokuty za, za te dawne czyny, akty, no to niech to chociaż będzie sprawiedliwe. Niech dotyczy ona wszystkich, którzy kiedykolwiek kogokolwiek pobijali, podbijali i kolonizowali, czyli również muzułmanów, jako sprawców, a nie ofiar. Co oczywiście no, staje się w pewnym momencie absurdalne, bo zamiast cokolwiek robić, ludzkość zajęłaby się po prostu analizowaniem swojej historii i, nie wiem, jakimiś sądami rozstrzygającymi wydarzenia na przykład z dwunastego wieku czy z piętnastego wieku. No na razie tak jest de facto i jest to bardzo dziwne, a jeszcze dziwniejsze jest to, że głównie Niemcom udaje się narzucać tego typu styl myślenia całej Unii Europejskiej. Więc ogólnie Unia Europejska przeżywa głęboki kryzys i nie jest absolutnie tworem doskonałym. Ja osobiście chciałbym, żeby Unia Europejska się zjednoczyła wokół wartości racjonalistycznych, mając na celu dalsze istnienie, dalszą możliwość odgrywania roli politycznej w świecie, w przyszłości może podbój kosmosu, w rywalizacji albo we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, z Chinami, z Rosją, jako poszczególne malutkie państewka. Unia Europejska nie ma na to szans. Żaden z krajów Unii Europejskiej nie ma na to szans, chociaż wielu ludzi zdolnych, wykształconych, a również przedsiębiorczych na, teren- na terenie Europy mieszka. Dlatego też w tym momencie zjednoczenie jest rzeczą cenną. Jeśli Polacy mieliby brać udział w tym zjednoczeniu, to nie jako ktoś, kto wyciąga rękę po dalsze datki, a nie jako ktoś, kto się czuje półkolonią, kto z rozwartymi, zaślinionymi ustami po prostu naśladuje wszystko to, co robią Niemcy, jak niektórzy zarzucają to P O, ale jako ktoś, kto współtworzy Unię Europejską, tak? Bo Polska jest jednym z większych i bardziej ludnych krajów Unii Europejskiej. Przepaść ekonomiczna między naj, najbogatszymi państwami Unii Europejskiej a Polską nadal jest duża, ale się zaciera, tak? I być może zatrze się jeszcze bardziej, chociażby pod wpływem epidemii koronawirusa, bo okazuje się, że być może rozwinięte rolnictwo i nie tak bardzo rozwinięta turystyka jest w tym momencie dla Polski atutem, a nie, a nie jakby problemem. Więc w tym momencie Polska powinna współtworzyć. Nie powinna pozwalać na to, żeby jakaś Merkel narzucała Unii swoje warunki, tylko raczej powinna dbać o to, żeby różni rozsądni ludzie, w tym oczywiście Polska, tworzyła Unię, decydowała o polityce migracyjnej i tak dalej, i tak dalej. W ogóle to, że główny jakby urząd Europy dotyczący ochrony granic, Frontex, który był przyznany Polsce, został totalnie jakby bez słowa, bez konsultacji zlekceważony przez Merkel, no to to już był jakby cios w Unię Europejską, o czym się praktycznie nie mówi. Tego nie zauważa też polska prawica, bo jej w ogóle nie zależy na Unii Europejskiej. A moim zdaniem powinno jej zależeć i od tego krytyka powinna wyjść. No więc co mi się nie podoba? No oczywiście nie podoba mi się to, że część, duża część polityków tak zwanej opozycji totalnej wierzy w to, że Unia Europejska jest jakimś guru dla nas i jak my się zwrócimy o pomoc dotyczącą tego, co PiS w Polsce robi wokół Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, mediów, to będzie dobrze. W ogóle pojawiła się chyba idea, żeby w ramach no, zaburzonego funkcjonowania Trybunału Konstytucyjnego to Trybunał Europejski był tym jakby polskim Trybunałem Konstytucyjnym. No i to jest bardzo naiwne, bo po prostu widzi się, że mm, Że w Unii Europejskiej no, to rządzą głównie Niemcy, obok nich Francuzi i oni po prostu ciągną to wszystko w swoją stronę. Jeśli jakieś państwo pokaże słabość, powie pomóżcie nam, bo u nas <laughs> panuje bezprawie, to nie będzie to próba naprawy prawa w Polsce i zostawienie tego w spokoju, żeby Polska mogła się fajnie rozwijać, tylko to będzie próba narzucenia swoich własnych interesów. No i niestety tak się dzieje. I to, że spora część wyborców Platformy Obywatelskiej, ale też innych partii opozycyjnych, czy też jakby nurtów opozycyjnych, spora część wyborców no, zrezygnowała z chęci głosowania na, te, na, te, na tych polityków, na tych ludzi, nie powinno nikogo dziwić, no bo po prostu wielu, wielu Polaków słusznie zauważa, że to jest jakby, no mimo wszystko antopolskie. No, można nie lubić PiSu, ja, ja go nie lubię, ale PiS kiedyś przeminie, natomiast to całe jakby chaotyczne podkładanie się niedoskonałej niestety obecnie Unii Europejskiej będzie się mścić na nas jeszcze przez lata, niezależnie od tego, czy Unia Europejska przetrwa, czy się rozpadnie, co też oczywiście nie za sprawą Polski, ale na przykład Włoch, Hiszpanii może się zdarzyć. Tak już mówię, bo akurat Włochów i Hiszpanów nie winię za, to, za ten y, tendencję rozpadu, tak jak Merkel, ale oni po prostu wysuwają, ich społeczeństwa coraz mocniej wysuwają po prostu takie tezy, że chcieliby wystąpić, tak, że Brexit być może nie będzie jedyny, dlatego o nich wspomniałem. Natomiast absolutnie nie uważam, żeby to było winą Włochów czy Hiszpanów, że Unia się sypie. To jest winą Niemców, którzy w zupełnie dziwaczny, niezrozumiały dla mnie sposób yy, nadal mimo wszystko tak duże, duży kredyt zaufania dają środowisku politycznemu kanclerz Merkel, może nawet nie jej samej, no, która działała przez ostatnie lata na szkodę zarówno Unii, jak i kraju federalnego Niemiec, tak? Być może w krótkoterminowym czasie miało jakiś to sens, ale w długoterminowym to sensu nie miało. No więc, czy to, co powiedziałem, czyni ze mnie pisowca? No, zdaniem fanatyków, którzy uważają, że trzeba mówić jak najbardziej zajadłe, takie propagandowe artykuły Gazety Wyborczej, która moim zdaniem to też może czyni ze mnie pisowca, w cudzysłowie oczywiście, no stacza się na dno takiej propagandowości prawie jak Gazeta Polska, która moim zdaniem nadal jest gorsza, ale Gazeta Wyborcza no już coraz jakby yy, mniej się różni od, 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 od takich gadzinówek, tylko no po prostu w inną stronę swoją demagogię i propagandę szerzy.
No więc czy to, że ja to zauważam, czyni ze mnie pisowca? No moim zdaniem nie. <laughs> Nie czuję się kimś takim. Po prostu uważam, że Polska jest no, bardziej długotrwałym zjawiskiem niż obecne doraźne problemy polityczne, którzy, które wiele osób chce taką bezkompromisową, propagandową dualnością rozwiązywać, tak? Udawać, że, że nie wiem, że Kidawa-Błońska była wspaniałą kandydatką, udawać, że te wszystkie jakieś dziwne rozróby w Parlamencie Europejskim to zawsze są korzystne, bo walą w PiS, że nawet jeśli państwo padnie, to będzie państwo PiS i wtedy się odrodzi już bez PiS. To jest bardzo głupie myślenie. Tak samo nie podoba mi się, jak się w Parlamencie Europejskim nazywa Polaków faszystami, prawda, robi się z jakichś tam marszy yy, w święta narodowe, gdzie być może tam jakieś dwa procent to było, bo, bo była oczywiście jakaś skrajna prawica, a reszta to byli jacyś w miarę normalni ludzie, nawet niekoniecznie o bardzo prawicowych poglądach, ale jeśli to co najwyżej ludzie o bardziej takich prawicowo-narodowych poglądach, ale nie innych niż wielu Amerykanów, Francuzów, Niemców, i robi się z nich nagle faszystów i w ogóle się odmienia ten faszyzm przez wszystkie przypadki. No więc czy to, że mi się to nie podoba, to robi ze mnie pisowca? No, no, no nie sądzę, wątpię. E, także mm, jestem trochę w kropce. Nie wiem, co z tym zrobić. Czekam, aż to przeminie. Liczyłem na to, że paradoksalnie ostatnie wybory parlamentarne jakoś zmienią te nastroje, że ludzie się troszkę uspokoją, niezależnie od ich wyniku. Myślałem sobie, że jak wygra opozycja, co niestety było mało, mało możliwe z uwagi na różne błędy i to skarżenie w Europie, co naprawdę nie jest mądre i ludzie powinni to rzeczywiście punktować negatywnie i tak zrobili. I dobrze zrobili polscy wyborcy, że pokazali, że im się to nie podoba. To pokazuje, że nie mamy wcale takiego głupiego społeczeństwa, czy może mądrzejsze niż w niektórych państwach Europy Zachodniej. Chyba dzięki naszym doświadczeniom historycznym, tak, że wolność odzyskaliśmy no parę, kilka dekad temu, ale małe kilka dekad temu, kiedy wiele państw europejskich no to już siedemdziesiąt lat cieszy się wolnością i jak widać z wygody pod parasolem atomowym amerykańsko-radzieckim, który nie pozwalał na żadne większe konflikty, tak zwany pad nuklearny, no się trochę rozleniwili, więc też taka, takie przekonanie, że, że w Belgu, we Francuzie, w Hiszpanii znajdziemy jakichś takich guru, którzy doświadczali się w demokracji przez tyle lat, a my jesteśmy tacy głupi, naiwni, prości, niedoświadczeni dzicy.
To pozornie powinno tak wyglądać, ale nie do końca tak wygląda. Tak? Nie, nie można powiedzieć, żeby statystyczny Francuz był bardziej doświadczony w, de- w demokracji, o ile można w ogóle stworzyć taką kategorię, niż statystyczny Polak. Więc jak to jest z tymi polskimi wyborami? No, czy świadczą one o tym, że nasze społeczeństwo jest jakieś szczególnie złe, głupie, beznadziejne? No, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Po prostu wygrali prawicowi populiści, bo byli zręczni politycznie, a jednocześnie ci polscy, no nie wiem, konserwatywni liberałowie, którzy dominowali przez poprzednie osiem lat, czyli Platforma Obywatelska, no dzisiaj pokazują, że no, zdecydowanie mocno, głęboko, ciężko spoczęli na laurach, tak? No, żeby nie móc wytypować na prezydenta, na kandydata na prezydenta kogoś mądrzejszego, mówiącego rozsądniej, mądrzej, ciekawiej niż Kidawa-Błońska, czy niż obecnie mm, Trzaskowski, prezydent Warszawy, który przecież był nawet kandydatem przez jakiś czas, ale obawiano się, że nie porwią za sobą ludzi. Słusznie się obawiano, natomiast można być pewnym, że, że porwie więcej ludzi niż Małgorzata Kidawa-Błońska, tak? Natomiast no, no jak to możliwe, że partia, która rządziła osiem lat, nie dorobiła się doświadczenia politycznego pozwalającego na wystawienie w miarę sensownych kandydatów? Ja bym chciał ich poprzeć, no ale naprawdę albo w ogóle nie pójdę na wybory, albo będę głosował na P S L. Czy, czy, czy nie wiem, no lewicy się trochę boję, bo jest tam też Zandberg, który po prostu wsadzi mnie do więzienia za krytykę islamu. Inaczej bym się zastanawiał nad lewicą również, no ale nie jestem samobójcą ani masochistą. To już od bycia wsadzonym do więzienia za krytykę islamu yy, wolę jednak wiele innych rzeczy. Yy, znaczy wsadzonym do więzienia. No może docelowo tak, ale nawet wystarczy, że będę na przykład prześladowany, że nie będę mógł wygłosić publicznie wykładu, nie będę mógł prowadzić kanału w internecie, bo mi go usuną, tak, nie będę mógł podjąć pracy w wielu miejscach. No takie rzeczy już są coraz bardziej możliwe, jeśli się krytykuje rzeczy niezgodne z obowiązującą propagandą multikulti na przykład. Chociaż ja jestem bardzo multikulti, tylko ja jestem no, rozsądnie, to znaczy badam różne kultury, dostrzegam ich mocne strony. Nawet o islamie mogę powiedzieć wiele pozytywnych rzeczy. Są takie materiały moje. No tylko, że obecnie no, wiele negatywnych rzeczy też można powiedzieć. Poza tym nie uważam wcale, że migracja jest czymś dobrym dla państw, w których ludzie migrują, tak? Wydaje mi się, że lepiej by było zadbać o to, żeby w różnych rejonach świata ludzie nie musieli masowo migrować, tylko żeby mogli tam tworzyć swoje własne domy. Jeśli chcą się jednoczyć z resztą ludzkości, to nie jako mm, zachłanni, Łasi tylko na pieniądze, a nie na inną kulturę, na inny świat ludzie przyjeżdżać masowo i narzucać jakby zasady, przed którymi uciekli, tak? No, dlaczego miałbym to popierać? Co w tym jest dobrego nawet dla islamu? Wydaje mi się, że nic. No ale niestety wydaje mi się, że takie posiadanie wątpliwości, niewidzenie rzeczy tak jednowymiarowo, no obecnie w dzisiejszej polaryzacji politycznej łatwo może z każdego uczynić pisowca, a pewnie w drugą stronę peowca. Tak jak ktoś tam niby popiera PiS, ale, ale też ma jakieś wątpliwości. Ja w zasadzie nie znam ludzi, którzy by popierali PiS i nie mieli jakichś wątpliwości, więc prawdopodobnie ich dotyka to samo, tylko w drugą stronę. Wydaje mi się to bardzo dziwne i niefajne. I po prostu no, ręce i macki mi upadają, kiedy mam wyjaśniać ludziom, że naprawdę przesadzają z tym dualizmem, z tym podporządkowywaniem wszystkiego na zasadzie, kiedy powiedziałem jednemu z kolegów redaktorów z Racjonalista T V, że nie głosuję, nie będę głosował na Kidawę Błońską, bo uważam, że jest po prostu mądra inaczej. I to, co pokazuje, to jest nie do przyjęcia, absolutnie. To od razu, no to będziesz głosował na Dudę, tak? Tak jakby w ogóle nie było innych kandydatów, tak jakby w ogóle było to zero-jedynkowe, no to po prostu mnie totalnie zaszokowało, zupełnie. Takie, taki typ myślenia. No ale wracając jeszcze do polityki międzynarodowej. Oczywiście polityka międzynarodowa PiSu jest zła, słaba, bo no nie buduje sojuszy. No może z Trumpem się jakoś dogadali, no ale to byleby Trump <laughs> jakby wybra- wygrał swoją następną elekcję, co też nie uważam za jakiś upadek świata, bo uważam, że pod niektórymi względami Trump ma rację, jeśli chodzi o dostrzeganie zagrożenia ze strony Chin, łamania zasad globalnego rynku, jeśli chodzi o wsparcie takie wyraźne stolicy Izraela w Jerozolimie, o wsparcie niepodległości Tajwanu, o, mam nadzieję, że to jest jakieś w miarę prawdziwe dążenie, chęć wzięcia wreszcie za rogi problemów kosmicznych. To wszystko jest fajne. Oczywiście oprócz tego jest mnóstwo bzdur, również takich totalnie antynaukowych, czego ja nie cierpię jako racjonalista ze strony Trumpa. Totalnie takie aroganckie podejście do ludzi inteligentnych, którzy chcą jakby podjąć jakąś polemikę. Także nie dziwię się niektórym Amerykanom, że są rozwścieczeni do, do białej pasji. Może też tak bym miał, gdybym <laughs> był Amerykaninem. Ale też z drugiej strony to, co robią media amerykańskie, które dawniej były cenione, typu Washington Post, ta propaganda, ta, ta, czy New York Times, ta propaganda, te zakłamanie ogromne, przy jednoczesnym wrzeszczeniu o jakichś fake newsach, które tworzy prawica, Bo raz, że to jest skrajna obłuda, dwa, że to wydaje mi się szczególnie podłe i nieetyczne, bo co innego jak ktoś prowadzi taki po prostu szmatławy drukowiec, że prawie, że wierzy, że tam U F O piszą mu artykuły, a co innego jak ktoś po prostu no, zyskał renomę dzięki pracy wielu pokoleń dziennikarzy, niekiedy odważnych, wspaniałych, yy, tropiących afery z ryzykiem dla własnego życia. Tak było w przypadku tych wielkich, klasycznych amerykańskich mediów, a teraz po prostu no, obraca w ruinę tą całą piękną tradycję dziennikarstwa, która inspirowała dziennikarzy na całym świecie, przynajmniej tych takich fajnych, dobrych, uczciwych. I to jest smutne. I czy to, że ja się tym martwię, to też oznacza, że jestem pisowcem? No, wydaje mi się, że nie.